Witamy w dzisiejszym wydaniu Kuriera Snookerowego. Dzisiaj czwarta, kolejna lekcja z naszym adeptem. Mateusz stanie dzisiaj przed dwoma wyzwaniami. Pierwsze z nich to wbicie 15 bil z rzędu do środkowej kieszeni, a drugie to już zajmiemy się wbijaniem bil z kątami. Zobaczmy, jak Mateusz poradzi sobie z tymi wyzwaniami.
Świetnie, bardzo ładnie. Pierwsze 15 bil do kieszeni środkowej wbite. Teraz spróbujmy zrobić taki mały test. Mateusz, ustawię Ci 15 bil w trójkącie. Zobaczymy, ile w stanie będziesz wbić, a później może zrobimy drugą próbę i zobaczymy, czy w drugiej próbie się poprawisz. Wbicia, jak sam zauważyłeś, nie są stuprocentowe, nie są takie najłatwiejsze, ale z każdą próbą oczywiście zaczynasz coraz bardziej czuć te uderzenie, więc powinno być łatwiej. Więc próbujemy. Zostań, zostań. Poszło.
Jak już wbiłem 10., 11, to zacząłem rozmyślać, czy faktycznie wejdzie to 15. I jest to taka fajna presja, którą snookerzyści pewnie odczuwają dużo, dużo bardziej, <laughs> jak grają o jakieś tam wysokie stawki. Ale faktycznie ta 15 była już najtrudniejsza, miała ten ciężar gatunkowy zupełnie inny niż ta pierwsza z 15, które wbijałem.
No dobra, udało się wbić dwie serie po 15 czerwonych. Moje gratulacje. Za drugą próbą 15 bil wpadło z rzędu. To jest wręcz niespotykane, ale no bo trenowaliśmy na początku, nawet jak wtedy, kiedy te przymiarki Ci tłumaczyliśmy, no to te bile nie wpadały tak stuprocentowo, nawet 50% było skuteczności. Wtedy, kiedy już dostałeś 15 bil w trójkącie, już musiałeś skupić się na tym, żeby one wpadły. Wpadło Ci 9, co jest też bardzo dobrym wynikiem. A jak już złapałeś ten rytm gry, odpowiednie tempo, linię strzału, udało się wbić 15 bil.
Kilka tam wpadało po narożniku kieszeni, ale myślę, że trening czyni mistrza, więc im więcej tych uderzeń byś wykonał, tym chętniej te bile będą wpadały środkiem kieszeni.
Skupienie było kluczowe. Tak naprawdę, żeby złapać sobie rytm, ustawiać, cofać się i złapać to tempo wbijania, żeby się nie rozpraszać.
Skupienie.
To zdecydowanie pomagało.
Wiesz, będzie ci coraz łatwiej to skupienie i ten rytm łapać, jak będziesz coraz szybciej wykonywał te elementy. Za chwilę, dosłownie półtorej sekundy będzie ci zajmowało ustawienie się przy stole i wiesz, wszystko będzie płynniej wychodzić. Przejdziemy do kolejnego etapu tak naprawdę, no bo teraz grałeś, już wbijałeś normalnie bile, trudniejsze niż wcześniej ustawione w kieszeni, ale to były zawsze bile na wprost, więc teraz taka modyfikacja, też bila z punktu bili niebieskiej, ale tym razem już biała będzie ustawiona pod kątem, czyli przechodzimy do kolejnego ważnego etapu, czyli tego, żebyś był w stanie dobrze ocenić kąt zagrania i złożyć się do bili, gdzie nie jesteś ustawiony na wprost do kieszeni. Miej tu oczywiście z tyłu głowy to, że każde zagranie jest właściwie na wprost, tylko po prostu zmienia się ten cel i w tym wypadku celem będzie trochę inny punkt na bili zagrywanej. Wszystko inne pozostaje bez zmian, więc właśnie ocena tego punktu na bili zagrywanej będzie konieczna. No i to ćwiczenie tak naprawdę, które najlepiej powinno Ci posłużyć w nauce, to jest właśnie ustawienie bili na punkcie bili niebieskiej i po 4 czerwone na początek tutaj, nawet trochę ciaśniej.
A nawet ciaśniej może.
Za każdym razem po wykonaniu uderzenia zastępujesz sobie czerwoną bilą białą i wbijasz do kieszeni. Pierwsze zagranie rozgrzewkowe może być właśnie jeszcze na wprost, żeby rozruszać rękę. I lecimy później od środka do zewnątrz.
Widziałeś nasz odcinek Kuriera Snookerowego z tym ćwiczeniem?
Widziałem. No wbijamy normalnie czerwoną, czerwoną. Nie zmieniamy na białą po uderzeniach.
Tak,
Biało zmienimy, tak. Czerwone zamieniamy
wbijasz później kolejna tu,
A, zamieniam sobie.
zamieniamy.
Dobra.
zamieniasz czerwoną.
Tak, tak.
Idziesz od środka, także na początek, żeby się nauczyć, to polecalibyśmy chyba zagranie najpierw z tego kąta, później z kąta o tej samej intensywności, nasileniu, tak, i tyle samo stopni, tylko że z drugiej strony. Wszystko symetrycznie, zawsze staramy się w snookerze trenować z lewej, z prawej strony, żeby nie budować sobie niepotrzebnie jakiejś preferencji i po prostu lecisz każde kolejne zagranie. Może Ci pomóc ta technika ghost balla, o której wspominaliśmy też w naszych odcinkach, czyli takie wyobrażenie sobie bili, która stoi w wózku, tak, stycznej do tej, ale nie jest to konieczne, tak jak Ci będzie wygodniej, po prostu staraj się zawsze, akurat tutaj dodając jeszcze, to może ważny element, dodając do tej rutyny podejścia do zagrania kolejny krok, czyli w zagraniu na wprost po prostu się ustawiasz, w zagraniu z kątem, przypuśćmy, że to jest bila, którą zagrywam, muszę już najpierw stanąć sobie na linii pomiędzy czerwoną a kieszenią, obrać ten punkt, w który chcę uderzyć bilę zagrywaną i dopiero później przenoszę się tutaj już na moją linię uderzenia Między białą i tym punktem na bili zagrywanej, w który chcę trafić. Także dwa kroki więcej trzeba zrobić, ale tylko dzięki temu będziesz w stanie dobrze ocenić kąt zagrania i nawet zawodowi snookerzyści mają już tak bardzo wbity ten nawyk, że nawet przy prostych uderzeniach zawsze wędruje ich wzrok na tę linię między bilą zagrywaną i kieszenią i dopiero później już wchodzą na tę swoją odpowiednią linię uderzenia.
Próbujemy. Centralne uderzenie. Przed chwilą wbiłeś 15 z rzędu.
Także raczej już tylko jako rozgrzewka.
Nie ma. Dobrze, że teraz, a nie wtedy, kiedy było <laughs> to ważne.
Nie, powtarzamy.
Nie, każdą bilę do skutku. Jeszcze raz. To jest chyba, wiesz, najbardziej frustrująca rzecz w snookerze, że jesteśmy w stanie, nie wiem, wbić 15 bil z rzędu, po prostu wpadają, a wtedy, kiedy, nie wiem, jest to ważne, zdarza nam się pudło, nie? Czy czarna z punktu, czy jakieś inne uderzenia. To potrafi być frustrujące, ale należy się nie zniechęcać. Ok, czyli mamy pierwszy kąt z książkowych zasad Ghost Ball, tak jak już tutaj wspominaliśmy, oglądałeś zresztą w odcinku, musisz zagrać białą bilę w taki sposób, żeby biała znalazła się dokładnie w wózku z czerwoną, czyli teraz, tak jak pokazywaliśmy w odcinku, ale teraz możesz sobie, jak staniesz sobie na linii, możesz sobie dopiero to faktycznie zobaczyć tak realnie, czyli musisz teraz zagrać centralnie w zieloną. Widzisz, jak te bile się nakładają mniej więcej na siebie. Tutaj musisz białą trafić. Zabieram zielonej, żeby nie podpowiadać zbytnio. Spróbuj się złożyć centralnie do tej zielonej, do tego ghost balla. Dosyć delikatnie wyprowadzić kij, nie za mocno. Dobra. Pierwsza próba zagrania czerwonej z kątem. Zagrałeś minimalnie za cienko, tak? Czyli w tą stronę. Bardziej centralnie musisz trafić w czerwoną, żeby ona wpadła. Dobrze, mamy trafienie z kątem. Teraz ta zostaje w kieszeni. Podmieniamy z drugą i lecimy. To samo, tylko że z drugiej strony. Bardzo ładnie. Większy kąt. Zbyt centralnie.
Dobra, jak zbyt centralnie.
Centralnie cały czas trafia, nie?
To teraz zrobimy sobie taki test. Jeżeli chciałbyś wiedzieć na przykład, z czego wynika to pudło, no bo mogą być tak naprawdę dwa błędy. Albo źle mierzysz, albo źle trafiasz w tego ghost balla. A więc spróbujmy sobie tak. Ja Ci ustawię dla podpowiedzi tą zieloną na stałe. Teraz spróbuj się złożyć dokładnie do uderzenia, tak żebyś mierzył centralnie w zieloną, ok? I ja w pewnym momencie tą zieloną zabiorę i Ty wykonasz uderzenie. Składasz się centralnie w zieloną, mierzysz? Jest? Ok. Dobra, uwaga, zabieram zieloną i teraz spróbuj spokojnie wyprowadzić kij do przodu. Widzisz, wpadła czerwona,
Czyli problem był z mierzeniem prawdopodobnie, tak?
co według mnie jeszcze, no wiadomo, to są pierwsze twoje uderzenia z kątami, jeszcze nie do końca widzisz tego ghost balla, bo jak ci już pokazałem dokładnie, gdzie należy trafić, no to bila bez problemu do kieszeni wpada. Więc spróbujmy teraz to samo wykonać z drugiej strony. Tak, wiesz co, powiem Ci, że to w ogóle absolutnie nie jestem zdziwiony, bo taka sytuacja zdarza się osobom, które uczą się grać w snookera mnóstwo razy, kiedy na przykład jesteś bardzo, bardzo blisko celu i musisz zrobić dosłownie tyci korektę, nagle się okazuje, że mylisz się w drugą stronę tyle. Właśnie w snookerze tyle to jest naprawdę bardzo, bardzo malutko, że trzeba te poprawki ewentualne, jeżeli chodzi o siłę czy kąt, są mikronalne, tak? Także tutaj to, że zagrywałeś w słupek, to musisz przesunąć się dosłownie tu na białej, nie wiem, milimetr, tak? Żeby ta czerwona wpadła do kieszeni. Więc próbujemy jeszcze raz. Świetnie.
Też pamiętaj o tym, że jak trenujesz i chcesz ewentualnie jakieś poprawki wprowadzać, to ta część mózgu, która odpowiada za kontrolę mięśni, za tę precyzję, ona się raczej nie kieruje semantyką i takimi określeniami bardziej w prawo, w lewo, bo to nic akurat głowie naszej nie mówi. Staraj się jak najwięcej energii poświęcić takiej wizualizacji i wyobrażeniu sobie, nawet tak jakbyś w głowie odtwarzał sobie film, w którym widzisz dokładnie, jak biała trafia w czerwoną w miejscu tego ghostballa, a czerwona wpada do kieszeni. Wtedy ta część głowy właśnie, która kontroluje mięśnie, ona się raczej takimi obrazami będzie kierowała i będziesz w stanie budować lepiej tę pamięć mięśniową i później taki kąt już będzie nauczony na pamięć, po prostu no nie za bardzo będziesz w stanie się nawet pomylić, nawet gdybyś chciał. To tylko kwestia przetrenowania, wykonania odpowiedniej liczby uderzeń.
Dobra, no to możemy znowu zrobić mały test z wirtualną bilą. Zobaczymy, czy źle mierzysz, czy źle trafiasz. Czyli tu musi być dokładny wózek. Dobra, spróbuj przymierzyć w zieloną centralnie. Jest? Dobra, zabieram zieloną, delikatnie.
Dobra. Chyba nie dobrze.
Tak, nie trafiłeś w czerwoną, co oznacza, że źle mierzyłeś, tak?
Źle mierzę.
Po prostu. Czyli jeszcze raz. Jest, dobra. Zabieram delikatnie. Zostań, zostań. W momencie, kiedy trenuje się to ćwiczenie, warto sobie na tym początkowym etapie pomóc nawet kolorową bilą, żebyśmy wiedzieli, gdzie dokładnie ta biała stoi. Tak? Tutaj podmieniam z czerwoną. Oczywiście z pozycji żółtej już nie będziemy grać.
Żeby nie zmieniać tego kąta.
Mam oczywiście głęboką nadzieję, że ta żółta absolutnie nam się nie przyda, ale na wszelki wypadek warto ją ustawić. Spróbuj sobie może tutaj się ustaw. Zobacz, tutaj spójrz sobie na czerwoną, złap sobie tą perspektywę. Przesuń się teraz na linię strzału. Wyobraź sobie, że tutaj stoi ten wózeczek, że musisz zagrać centralnie w tego ghost balla. I teraz składasz się do zagrania.
No, po prostu.
Świetnie. Dobra, to samo z drugiej strony. Próbujemy. Cieniutki kontakt na czerwonej. Dobra, jeszcze raz. Bardzo ładnie.
Super, bardzo fajnie.
Bardzo ładnie. Ćwiczenie na kąty zakończone. Nie było to takie proste ćwiczenie. 9 bil musiałeś wbić, w tym 8 z różnymi kątami. No i trochę się męczyliśmy, ale o to właśnie chodzi. Nikomu to tak od samego początku nie wyszło za pierwszym razem. Trzeba na tych kątach trochę czasu poświęcić. Bardzo często w klubie ktoś mówi, że nie widzę kątu, nie widzę kątu, tak? Nie mogę trafić, nie wiem, gdzie tą bilę uderzyć, ale to wynika głównie z braku treningu. Trzeba to trenować konsekwentnie na jedną, na drugą stronę, żeby to wychodziło.
Ja jestem bardzo zadowolony, tak jeżeli podsumowujemy to ćwiczenie, bo bardzo często obserwuję nawet Czy młodszych, czy starszych zawodników, którzy po takiej zacince już nie potrafią wejść na dobre tory, a ty wystarczyło, że miałeś kolejny bodziec i trzeba było, nie wiem, wykonać zagranie w ileś sekund, bo kończy nam się nagranie i nagle bila wpada środkiem kieszeni, także widzę naprawdę bardzo duży potencjał i jestem zadowolony, podoba mi się to.
I to jest też takie właśnie, chcieliśmy głównie to pokazać właśnie za pomocą tej lekcji wszystkim innym, że nie ma czegoś takiego, że komuś wychodzi od razu, że jakby ten proces w ogóle nauki gry w snookera jest bardzo długi, trzeba być bardzo cierpliwym, nic nie wyjdzie za pierwszym razem. Na niektóre ćwiczenia naprawdę trzeba bardzo dużo czasu poświęcić, niby banalne, trzeba grać, żeby się tego nauczyć. Myślę, że w kolejnej próbie mniej czasu ci to zajmie, w jeszcze kolejnej jeszcze mniej, aż w końcu zaczniesz łapać, o co w tym chodzi i te bile będą płynnie wpadały do kieszeni.
Nie spodziewałem się, że będzie to takie ciężkie i to jest ćwiczenie, które może z pewnością dla początkujących być trochę denerwujące, bo człowiek bardzo chce, ale jednak nie trafia. I też trudniejsze jest o tyle, że mierzymy nie konkretnie na kieszeń, tylko musimy jednak trochę tą wyobraźnią podziałać i sobie coś tam wyobrazić, jak ten kij musi być dobrze wyprowadzony, niekoniecznie na kieszeń. No ale najważniejsze to spokój i za każdym razem cofnąć się, złożyć, być pewnym tego, że wszystko wykonamy dobrze. No i po prostu w pewnym momencie zacznie wpadać i będziemy mogli się z tego cieszyć. Także nie ma się co denerwować. Uważam, że jak na takie początki to i tak sprawiało to dużo frajdy i profesjonaliści mylą się na takich bilach pewnie do dzisiaj gdzieś tam, więc głowa do góry i trzeba grać dalej.
I tak oto dobrnęliśmy do końca serii naszych przygód i lekcji z Mateuszem. Mateusz od czasu nagrania tej naszej ostatniej lekcji dzielnie trenował sam w klubie. No i pytanie do Was. Piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć drugą serię i już Mateusza w bardziej zaawansowanych ćwiczeniach. W tym wydaniu Kuriera Snookerowego to już wszystko. Za uwagę dziękuję, Michał Ebert.
Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.